Kolejną przyczyną, oprócz związków toksycznych, metali ciężkich, to są różnego rodzaju infekcje przewlekłe. To mogą być wirusy, bakterie, grzyby i pasożyty. I one potrafią rzeczywiście bardzo mocno zaburzyć pracę całego organizmu, między innymi układu immunologicznego. Myślę, że doświadczyliście czegoś takiego. Opryszczka. Wystarczy, że człowiek trochę się przeziębił, przywiało, albo nawet nie wychodząc z domu, po prostu się zdenerwował i opryszczka się pojawia. I ludzie mówią, ale skąd? Ni z kim nie byłem w kontakcie, żeby od kogoś się zarazić. Nie zmarzłem, nie złapałem tego wirusa, bo nie byłem na zewnątrz, a on się nagle pojawił. Bo opryszczka jest takim wirusem, który jak raz już trafił do organizmu, bardzo często tam po prostu siedzi. Siedzi i czeka i jak tylko jest osłabiony organizm, czy to przez stres, czy przez inne czynniki, to ta opryszczka znowu wyłazi. Natomiast z czego musimy sobie zdawać sprawę? To, że, to, że ona siedzi w naszym ciele i nie zawsze my ją widzimy, nie zawsze nam wyłazi na ustach, tylko raz na jakiś czas, to jeszcze nie znaczy, że ona nam nie szkodzi, bo nasz organizm, on, nasz układ immunologiczny, on ją widzi, on ją tam czuje, on wie, że ona tam jest, czy on jest tam, ten wirus. I cały czas jest taki, nawet nie powiem w pogotowiu, bo on działa, cały czas ten układ immunologiczny jest w działaniu i dlatego bardzo często on jest już tak wyczerpany i tak zmęczony, że jak przychodzi jakaś infekcja, on sobie z tą infekcją nie radzi i wali się po prostu wszystko naraz, cały organizm wysiada. Dotyczy to nie tylko wirusa opryszczki, to może być wirus półpaśca, to może być wirus żółtaczki, bakterie różnego rodzaju, na przykład borelia. Przecież to też jest no, tak uporczywa bakteria, która potrafi się przekształcać raz w bakterię, raz w wirus, potrafi okłamywać nasz układ immunologiczny, e, zmienia się, e, łączy się z innymi e, różnymi drobnoustrojami w naszym organizmie. To są takie mikroorganizmy, które potrafią naprawdę wyczerpać i uszkodzić i komórki naszej chrząstki, i układ w ogóle immunologiczny, i komórki nerwowe, i też komórki łączne, tkanki łącznej i wtedy rzeczywiście cały organizm jest zaatakowany, a siły na walkę nie ma. Już nie mówiąc o pasożytach, które mogą zamieszkiwać zarówno jelita, jak i różne nasze organy. I tu co my możemy zrobić? Zobaczcie, z jednej strony są konkretne substancje, które działają albo ogólnie wzmacniająco, są naturalne substancje, które działają wirusobójczo i bakteriobójczo, na przykład oregano, czy to w postaci ziół, czy w postaci olejków aromaterapeutycznych lub na przykład um, olejek z drzewa herbacianego.